Witamy Was w odcinku specjalnym podcastu hobbystycznego.
Albo coś takiego.
<laughs> Dzisiaj będziemy Wam opowiadać krótko o spektaklu Australia w Teatrze Słowackiego w Krakowie.
Tak. Ja pierwszy raz byłem w Teatrze Słowackiego nie na głównej scenie Teatru Słowackiego, po raz pierwszy, tylko na scenie małej, w domu Machin, dokładnie.
W domu Machin.
I jest to inne doświadczenie.
Prawda? <laughs> Tak.
Jest to doświadczenie polegające też na troszkę czymś więcej niż tylko na oglądaniu i słuchaniu.
Mhm.
Bo akurat jeśli chodzi o Australię, to mamy... Po pierwsze, to są na początku losowo wybierane osoby.
Te, które stoją najbliżej.
No zasadniczo do tego się to sprowadza. I do te, które się uśmiechają do, do pana od security.
No. Tak. Więc jeżeli macie doświadczenie w chodzeniu na stand-up i wiecie, że siedzi się w pierwszym rzędzie, to siedzicie w pierwszym rzędzie.
Tak. No i z mojego doświadczenia wynika, że się nie siedzi w pierwszym rzędzie, ale to, to zależy, tak?
Jakby masz ekstrawertykę ze sobą, wystarczy.
No, niestety.
Ja będę mogła działać w takich kwestiach.
Tak. I działałaś.
Prawda?
No i właśnie wtedy jest sadzany pierwszy rząd, a później jest wpuszczana cała reszta hołoty.
Była jedna pani, która odmówiła siedzenia w pierwszym rzędzie.
Tak.
Więc asertywność wspieram.
No, tak. W każdym razie jest to spektakl mówiący o tym, że rodzina Polaków chce uciec z Polski, a konkretnie chce się dostać koniecznie do Australii.
Tak.
Dlaczego muszą uciekać, jest na początku bardzo niejasne. To się wyjawia dopiero w ostatniej jednej czwartej spektaklu. Wtedy się dopiero pojawia tak stricte, dlaczego oni uciekają. A to i tak jest w takich niedopowiedzeniach.
Bardzo mocno. No.
No ale już sama końcówka jasno mówi, co się ma dziać.
Czy to się wydaje?
No to jest inna sprawa, że jakby te dane, które oni tam niby mają, są no, niepotwierdzone, aczkolwiek y, pan mąż wydaje się być bardzo, y, bardzo przekonany o y, prawdziwości źródeł, z których ma informacje.
Mhm. Dokładnie. To jest coś takiego, że poznajemy na tym terminalu y, mamę, tatę, dwójkę dzieci oraz kontrowersyjnego pana ochroniarza, a ludzie siedzący w pierwszych rzędach są uświadomieni, że będą mieli możliwość uczestniczenia w tym spektaklu aktywnie. Nie wstawając z miejsc, ale jednak wypowiadając rzeczy, które będą się pojawiały na ekranie nad wami, nad publiką.
Tak.
I konkretnie aktorzy będą pytali różnych ludzi: dzień dobry, czy możemy, jak może mi pani pomóc?
Mhm.
Więc odpowiadacie potem jako część obsługi całego terminala spiętej w hmm, system Terminus.
Terminus?
Dokładnie tak. I tak się to dzieje.
No.
Ponieważ państwo bardzo, bardzo, bardzo chcą się wyrwać do tej Australii, bo bardzo czują, że przed nimi apokalipsa.
No.
I za chwilę na wszystko spadną bomby, będzie koniec świata.
Jak bardzo jest to prawda i jak bardzo w tym ludziom można wierzyć, to jest wasza kwestia jako widza.
Tak. To jest to, co on zostawia w niedopowiedzeniu. Czy to rzeczywiście jest, istnieje takie niebezpieczeństwo, czy to jest tylko ich wymysł, czy to jest wszystko... No, my musimy o tym zadecydować jako widzowie. Natomiast no, aktorzy robią wszystko, żeby nas przekonać, że tak jest.
W tych okolicznościach dzieje się właściwa, właściwe mięso tej całej akcji, czyli drama rodzinna.
Mhm.
I to, jak matka, ojciec, syn, córka wpływają na siebie nawzajem i to, jak dzieci powinny wierzyć w to, co mówią im rodzice, o tym, jak dzieci wyniszczają rodziców, o tym, jak rodzice nawzajem są wobec siebie niszczący, o tym, jak czasami bunt dziecka wobec rodzica jest rzeczą absolutnie oczywistą i bardzo potrzebną i o ufaniu obcym.
Mhm. Tak. No, de facto jest wszystko, co, co powiedziałeś.
No. Więc w ciuszkach dramy tego, że jest nad nami wielki system, który wie lepiej, jest rodzinna drama.
No.
Gra to świetnie.
Tak. Tak, to, to prawda. Pewną kontrowersyjną ideą, a tak naprawdę trochę nie, było to, że do, żeby w rolę dzieci zaangażować aktorów starszych niż ich rodzice.
Widocznie starszych, tak.
No.
I działa to mi bardzo, bardzo fajnie.
A ja na początku byłem bardzo confused. Ja byłem przekonany o tym, że to jest małżeństwo ze swoimi rodzicami albo tam pozostałością z, ze swoich rodzin, dopóki no nie padły tam stwierdzenia w, w ich stronę synu, córko.
Mhm. Pani mama trzymała dziewczynkę bardzo kurczowo za rękę, więc jakby dzięki temu łatwo wnioskowałam, że o, to jest córeczka.
Tak, no. Ale to też jest ciekawe, bo zasadniczo ze starszą osobą, której nie możesz zaufać, która ma już mocno posuniętą demencję, zrobisz dokładnie to samo.
Widzieliśmy dokładnie takie zagranie, pamiętasz, w Weselu, gdzie Isia była właściwie babcią.
Mhm. Tak. No.
Więc fajny jest to koncept. Jeżeli nie jesteście chętni na jakiekolwiek interakcje, to nie zgadzajcie się na siedzenie w pierwszym rzędzie.
Tak. Szanse na to i tak nie są jakieś tam dramatycznie duże, ale yy, no ty miałaś akurat szczęście, że dwukrotnie musiałaś czytać.
Znaczy nie, to jakby to jest energia, którą ja znam i której ja ufam, więc oni wiedzieli i ja wiedziałam i od tego się łapaliśmy oczami na scenie, że jakby jak coś, to ja jestem.
No. No.
Ale no to polegało na tym, że my byliśmy tak de facto jako okienka, do których można podejść na lotnisku i udzielać im informacji, które nie zawsze były pomocne dla nich, ale system zadecydował, że to jest najlepsza odpowiedź i zostaliśmy jasno poinstruowani, żeby nie zmieniać nawet jednego słowa w tych odpowiedziach, które nam pokazuje się na ekranie i wszyscy się tego trzymali.
Mhm. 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 Tak, bardzo ładnie to wyszło. To był drugi spektakl. Pierwsze po premierze przedstawienie i ludzie byli posłuszni. I tak ma być.
Tak, no. I fajnie to zagrało.
To jest coś, co łączy się z twoim światem er pe gowym. Jak ja jestem w, na scenie w teatrze, gdziekolwiek i jestem, wiem, że mogę być używana jako prop, to muszę być świadoma o czystości sceny, o bezpieczeństwie sceny.
Mhm. No tak. No.
Nie wiem, jak mam na imię, ważne jest przestrzeganie zasad B H P.
Tak.
I to jest dokładnie to. Więc ja byłam absolutnie przygotowana na to i zanim się wszystko zaczęło, musiałam jakby zrobić rozeznanie sceny i co się może stać. Dlatego też zawsze patrzyłam w każdą stronę, czy coś nie wyjdzie za mnie, bo jestem przygotowana na, na tego typu um, widowiska.
Mhm. No. Też w pewnym momencie interaktywność stała się z większą ilością osób, bo aktorzy się rozeszli i zaczęli zaczepiać ludzi w dalszych rzędach, na co mogli być nieprzygotowani, tak jak my, bo zostaliśmy poinstruowani na początku.
Mhm. No cóż. Tak.
Oraz to było ciekawe zagranie, takie sensowne w miarę, którym rzeczy się działy poza sceną, a my i tak byliśmy świadkami za pomocą kamer i telewizorów.
Mhm. I tutaj należy wielkie, wielkie ukłony przesłać twórcom tej sztuki, i reżyserowi, i twórcom scenografii, i pani scenarzystce, i, reżyser, i również panu scenarzyście w, w jednym w dwóch osobach.
Mhm.
Um, to jest bardzo fajny koncept.
No.
To jest sztuka napisana przez dwoje młodych ludzi, która nie jest irytująca. Nie bolą od niej zęby. Ona jest przemyślana technicznie, jest elementem też, tak.
No. Ona działa na tej scenie.
Widzieliśmy mnóstwo sztuk młodych, współczesnych scenarzystów i reżyserów. Nie chcieliśmy żyć dzięki nim.
No.
A to się naprawdę udało.
To działa, tak.
Publika, która jest częścią tego systemu, a również tego systemu, macie, rozumiecie w pewnym momencie, że macie zachowywać się trochę jak system i mówić w ten sposób, bo nie jesteście tam do końca ludźmi.
Wydarzenia. No. A, no tak, tak. Mhm. Mhm.
I kiedy podglądacie to, co się dzieje w korytarzu, widzicie też, że jest to część...
Systemu.
Tak.
No.
Więc tak to oglądacie, jak oglądałby to ochroniarz, trochę gotowy na to, żeby trzeba będzie za chwilę wstać i coś zrobić, albo który zobaczy na tej kamerze coś bardzo przerażającego.
Mhm.
No.
I też w, w bardzo sugestywnych momentach jest ta kamera wyłączana, później włączana z powrotem, co się stało w międzyczasie, też sobie dopowiedzmy.
Mhm. Tak. Eee, kto, who knows, who knows.
No.
No. Tak. To był bardzo, bardzo fajny spektakl.
Tak, i na pewno jesteśmy w stanie go polecić. Chyba bez żadnego ale, po prostu.
Niesamowite. To jest, wiecie, ja jestem nadal w głębokim, głębokim szoku, że da się zrobić współczesny kawałek, mówiący o jakichś czasach historycznych, ponieważ wspomniana jest tam Jugosławia, ale jest on zrobiony nowoczesnymi środkami przez młodych ludzi, który jest zjadliwy, który nie jest przekombinowany, który nie jest zrozumiały dla scenarzysty i nikogo więcej.
Mhm.
To jest niesamowite. Przychodzicie te- do teatru i macie przed sobą spójną historię.
Tak.
To ja miałam wrażenie, że ja, nie wiem, oglądam teatr lalek po prostu.
Rodzi-
Bo to jest już, to jest niemożliwe już w normalnym teatrze, mam wrażenie. To jest niesamowite.
Re- relacja w rodzinie, którą się kupuje, od której nie bolą zęby i którą wielokrotnie można dojść do wniosku, że no, jak typowa rodzina.
Szok. No, no. Tam jest dużo mądrych tekstów, tam jest raz na jakiś czas coś śmiesznego, tam jest dużo takiej strasznej, strasznej rodzinnej goryczy.
Mhm. No.
I każdy, kto posiada matkę, ojca, brata, męża, żonę, cokolwiek, coś tam swojego bardzo konkretnie odnajdzie. Świetne role, świetnie zagrane role, naprawdę.
No. No.
A wszystko jest to podane w takim oryginalnym, współczesnym enturażu.
Mhm.
Wow.
Mimo że całość się dzieje w latach osiemdziesiątych.
Znak zapytania. Istnieje Jugosławia. Tyle wiemy.
No.
No. Więc tak, <laughs> idźcie do teatru. <laughs>
Tak. Ja nie wiem, po ile były bilety.
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. To nie jest chyba też aż... Nie jest to mało, ale jakby na teatr to nie jest dużo.
Z wielu biletów, które możecie kupić, wierzcie mi, to jest warte.
No. Nie idźcie na Marvela, idźcie do teatru.
No, dokładnie. <laughs>
I co? Kończymy ten specjalny odcinek. Nie, nie przedłużamy go.
Nie. Zobaczymy, gdzie on trafi. Like and subscribe.
Mhm. Nie mamy pojęcia, co jeszcze z nim zrobimy.
No tak by wiecie, jest, zobaczymy.
Został nagrany, tak?
Tak. <laughs>